No i dzień dobry. Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie na Filipinach. Jak wstaliśmy, no to ta mała bida, nie ma mamy. Całe oczka zaklejone ropą. Był dosłownie ślepy, dopóki nie przemyłem mu tych oczu. Ilość ropy, która wypłynęła, jest porażająca. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Musimy go umyć, bo biegają po nim jakieś małe czarne robaczki. Nie są to pchły. Ale za chwilę będziemy go kąpać. Żona podgrzewa wodę, bo nie będziemy go kąpać w bieżącej wodzie, tylko po prostu w podgrzanej, w letniej. No i będzie go trzeba szybko umyć. Także chyba będzie nowy domownik albo domowniczka, nie wiem jeszcze, co to jest. Powiedz coś. Ale spał dobrze. Spał dobrze, nie narozrabiał. Rano wyskoczył z miski, spał w innym pokoju, zamknęliśmy go w innym pokoju dla jego komfortu i bezpieczeństwa od psów, bo jeszcze nie wiem, jak one będą reagowały na niego. Bo jest taki malutki, że mogą traktować jak zabawkę. No ale to zobaczymy.
Itchy? It's okay. How's it? We have to be fast. Don't know if you need a little more warmer.
It's okay.
It's okay.
Let him jump out.
No, no, no. It's okay. Daddy.
It's okay, wszystko w porządku. Myjemy cię, to nie będą po tobie łoziły te wszystkie robaczki. O, ale jesteś chudy. He's so slim and little.
Have a water ready here.
Yeah, we can spill it.
I'll have it here so you can use your hands. Wait. <laughs> It's okay.
Okay, wait a minute. Just scratching on with the tip. The body, you put it.
Jesteśmy po pierwszej kąpieli. Nie wiem, z sześć różnych biegających rzeczy po nim znalazłem jakichś robaczków. Tego samego typu. Takie większe to nie były raczej pchły, bo nie skakały. Ale coś po nim biegało, także pierwsza kąpiel już za nami. Dobrze ją zniósł pacjent. No i zobaczymy, co dalej. Czy przyjmie mleko dzisiaj? Jak już wyschnie, czy nie. Z kronikarskiego obowiązku. Jeżeli coś jest głupie, a działa, prawo Murphy'ego, to wcale nie jest głupie. Znalazłem wczoraj jeszcze inną taśmę z Norgipsa. To jest taśma, której używało się typowo na zewnętrzne gipsy w Norwegii. Na elewacje są czerwone gipsy albo zielone, które są wodoodporne. Można obłożyć dom tym gipsem, pokleić łączenia, tam gdzie wkręty wchodzą w gips, gdzie przełamują po prostu tą powłokę. I to może stać nawet całą zimę, deszcz i tak dalej i nic się z płytami gipsowymi nie stanie. Ona jest bardziej elastyczna, bo jest niezbrojona, więc jeszcze zabezpieczyłem to tą drugą taśmą. Mamy wodę odkręconą, nie ma nawet kropli. Nic nie cieknie. Także działa, proszę Państwa, działa. Chociaż wiem, że powinno być to zrobione inaczej. Już sprawdzałem na Temu, żeby kupić gwintowniki do takich rur, bo nie mam tego ze sobą, żeby można je po prostu było skręcać, użyć pakuły, pasty i poskręcać je. No ale na ten moment musi być tak, jak widzicie i tak jak jest. Ale działa. Mamy wodę z większym ciśnieniem niż wczoraj i nic nie cieknie, więc zrobione. Sprawdzałem w internecie, jeżeli on już je, to już powyżej ma 4 tygodni. I zalecają, żeby jakieś mięsne przysmaki, paszteciki i tak dalej mieszać z wodą. Mamy jeszcze ryż, zmieszaliśmy. To wiadomo, to jest kot z ulicy, także on jadł generalnie wszystko, łącznie ze śmiećmi. Ale ma apetyt, to najważniejsze. Ma apetyt, jest wykąpany. Uratujemy cię, kolego albo koleżanko. Jeszcze nie wiemy, kim ty jesteś, ale uratujemy cię. Taki malutki jesteś, wydawało mi się, że tak mało jedzenia ci zrobiłem, a to wystarczy ci, ojej. Ale ma apetyt maluch. Chyba pierwszy raz w życiu, kiedy nie musi się martwić ani o jedzenie, ani o spanie. I zaczął się bawić ręcznikami, na których śpi. <laughs> Ale słodziak.
Exploring the crate.
Już wykąpany, już jak patrzymy na niego, to już nie widać tyle owadów biegających po nim. O.
No i co? I dzisiaj cały dzionek absorbuje nas kotek.
I gave it milk and potato. It's milk and soup.
Żona zmieszała mu, zrobiła papkę ze słodkiego ziemniaka z mlekiem dla dzieci, bo już nie byliśmy w sklepie po zwykłe mleko. Wyszedłem z nim wcześniej na dwór, postawiłem go na ziemi, żeby sobie trochę połaził z tej klatki, żeby wyszedł, bo na razie za dużo jest tu różnych otworów, przez które on mógłby sobie gdzieś po prostu pójść, uciec i prawdopodobnie umrzeć. Także na razie trzymamy go dzisiaj w kontenerze. Po kąpieli jeszcze chodzą po nim jakieś... Coś po nim jeszcze chodzi, ale nie są to pchły, bo nie skaczą. No ale już jest tego dużo mniej, bo wybieram to po prostu pensetą. Postawiłem go, byłem z nim na dworzu chwilę. Nie minęło, nie wiem, 5-6 minut, jak zaczął lecieć pod dom, złapałem go. No i z powrotem mamy go w pojemniku. Tulf jest go strasznie ciekawy. Jak go wąchał, nie to, że chciałby go ugryźć albo coś, ale bawić się chce. Bawić się chce. No ale co, ratujemy malucha. Co, siostrę zaczepiasz? Co tam, Bido? No i dzisiaj nie wodujemy łodzi, bo jeszcze byliśmy w sklepie kupić żyłkę nylonową, nylon, żeby powiązać całą tą konstrukcję.
Annabelle and Charlie. And Anadrin. <laughs> Love team. Anadrin.
Przyjechaliśmy teraz do łodzi.
Sa ako man ko ning
Zrobiłem zdjęcie, żeby rozwiać wątpliwości, jaki to jest w końcu kolor. Niech będzie, że turkusowy, drogie panie. Mężczyźni nie znają tylu kolorów.
Naunsa na gatiya na musmus na yung Oo na aron kay dako ng dagat maligo.
<laughs> Wiecie, mężczyzna znają tylko trzy kolory. Fajny, niefajny i ten, który używa niemęska część męskiej społeczności.
Mao man lagi sa tiya na ni. Bumili Mobugat pa jud ni siya kay nadugangan naman ni siya mga
Zaraz się dowiemy, jaki jest plan na nawodowanie łodzi, bo to pewnie też zależy od tego, czy jest przypływ, czy odpływ. I żeby to powiązać, też chyba będzie jakiś tutaj majsterek, co się lepiej na tym zna, żeby po prostu to dobrze związać i zbalansować. A my znowu będziemy jechać do Lazji. Podjedziemy do publicznego, do prywatnego weterynarza, przepraszam. Spytać się, czy mają może krople na sprzedaż, te Frontline'a, do zakropienia naszych szczeniaków na karku. No i dla tego kotka. Czytałem w internecie, że dla kotów dopiero po 8 tygodniu życia, czyli jeszcze jest za mały. No ale chodzi o te krople, wiecie, co się używa w Europie na kark, żeby żadne kleszcze, pchły i tak dalej nie były nim zainteresowane. To jedziemy między innymi to sprawdzić. No i moja żona ma ogromną zachciankę na to, co wczoraj jedliśmy, czyli na te banany w cieście. Więc jedziemy znowu do Lazji. No i cały dzień też czekamy, czy siostra przyjedzie, bo siostra jak była, zostawiła laptopa, zostawiła inne rzeczy, bo szybko pakowali. I jeżeli siostra dzisiaj przyjedzie, ale to też zależy od jej planu dnia, to przywiezie nam wszystkie paczki, które były zamówione do tej pory z Temu, z Lazady i ze wszystkich internetowych sklepów. Jeżeli przywiezie, no to będziemy mieli dzisiaj wielki unboxing. Jeżeli się tego nie przywiezie, to załatwimy to inaczej. Dzisiaj robimy też przedpłatę, znaczy wysłaliśmy pieniądze do rodziny, do Dumaguete, żeby zrobić przedpłatę za okna. Tak jak mówiłem, cena za jedno okno w miejscu, które znalazłem, wychodzi 4000 peso za okno z montażem. Montażu nie potrzebujemy, więc 3500 peso za jedno okno. Mamy 14 tysięcy peso na ten moment za 4 okna. Nie są to wszystkie okna, ale to są okna kluczowe w tym momencie do sypialni. Więc trzeba po prostu było przesłać te pieniądze, zawiozą je na miejsce, bo trzeba zrobić zapłatę z góry. No i mówili, że 3-4 dni te okna już powinny być gotowe. Jak będą, to albo na jeden dzień wypuszczę się sam, albo wypuścimy się we dwójkę do Dumaguete promem, żeby złapać te okna, kupić też niezbędne materiały do remontu sypialni i będziemy zaczynać już na poważnie. Chyba ostatecznie zdecydowaliśmy się, że jednak w sypialni zrobimy naprawdę taki bardzo komfortowy standard, czyli płyty gipsowe na ścianach, tak zwane hardiflexy tutaj. One mają trochę inną strukturę i konstrukcję niż nasze płyty gipsowe, bo ze względu na warunki tutaj panujące i na to, że te domy nie są tak szczelnie zamykane jak na przykład w Norwegii jakimiś membranami i tak dalej, że ten gips cały czas jest wystawiony na jakieś działanie czynników atmosferycznych. Nie chodzi mi, że będzie na niego padało, ale wilgotność i tak dalej. Więc czeka mnie Szpachlowanko. <laughs> Na Filipinach czekamy szpachlowanko. Będziemy kręcić płyty gipsowe na ściany i prawdopodobnie na sufit w sypialniach. Żeby zrobić sypialnię w taki sposób, że jak sobie tam wejdziesz, to będziesz miał taki swój azyl, komfort i przyjemność po prostu z przebywania tam, ze spania tam. Będzie czysto, bez pyłu. No będzie bardzo komfortowo. Będzie bardzo komfortowo w każdej jednej sypialni. Na razie robimy dwie na pierwszym piętrze, bo jak wiecie, drugie piętro jeszcze trzeba przebudować. Ale skupimy się na początku na dwóch sypialniach, a potem zobaczymy, bo potem można robić cały parter, czyli burzyć część kuchenną i łazienkę i tam od nowa murować ściany, albo ewentualnie wejść na górę i zacząć rozbierać drugie piętro. Tylko może z drugim piętrem będzie tak, że będę musiał ucelować ten okres, kiedy jest najmniej deszczu, bo wiadomo, jak ściągnę dach, to nie chce mi się każdego jednego dnia zabezpieczać tego plastikami przed deszczem i tak dalej. Więc chciałbym mieć tą gwarancję, że jak ściągnę dach, to że nagle nie spadnie mi jakiś deszcz w nocy i że będę mógł to dalej kontynuować, żeby chociaż kilka dni było na to, żebym mógł zbudować nową konstrukcję ścian, nową konstrukcję dachu i obłożyć go płytami. Myślę, że optymalnie byłby tydzień bez deszczu. Wszystko zobaczymy w przyszłości, ale już mamy jakieś plany, gdzie jesteśmy na coś zdecydowani, co się będzie działo. I teraz po prostu kwestia uporządkowania tego, załatwiania wszystkich materiałów, śrub, wkrętów, orientowania się w materiałach. Cały czas jesteśmy w tym procesie. Ale niebawem zaczynamy zabawę. Ciocia sugerowała, przybuduje dom, że jest tu jakiś sklep, w którym jest niedużo drożej niż w Dumaguete.
Hardiflex 3.5 na may na.
I zobaczymy, zobaczymy.
Pwede mo tanaw ano sir?
Abrehe.
Inyong mga Hardiflex.
Hardiflex brand yun.
Hardiflex.
O, są płyty.
Ah, they have a lot. Naambod mo yung semento, sir, no?
Araw dam.
No i przyjechaliśmy do sklepu, który sugerowała ciocia przy budowie domu.
The quality.
I mają tutaj wiele rzeczy. I wcale nie jest dużo drożej niż w Dumaguete, mimo że wyspa. Także chyba będziemy się decydowali na zakup większości części materiałów tutaj. Teraz jeszcze podejdziemy w jedno miejsce zobaczyć okna tutaj na miejscu, bo się powiedziała, że
It's better quality, oh.
nie będę tak jak Danbuild robił swoich bloczków, bo nie mam na to czasu teraz, a poza tym to nie jest mój dom docelowy. 22 peso za jeden bloczek. Tutaj u Owena. Także może właśnie znalazłem dostawcę materiałów na miejscu. Może odejdą nam koszty przejazdów, straty czasu na promy i tak dalej. No zobaczymy, zobaczymy, jedziemy do okien. Jak widzicie, jesteśmy w sklepie z oknami. Zaraz zobaczymy, jakie mają ceny.
Do.
What are the sizes do you
Sliding 120 width, 100 height.
120 by 100?
Yes.
Same ba na presyo ani, ma'am?
Ah.
Gibusan na mo presyo namo ani.
Trzymają profile aluminiowe, więc też są tutaj robione na miejscu te okna. Mają różne okucia, widać, że są też jakieś...
The height is 100?
Jest.
100 120.
Dobra, zaraz wracam, porozmawiam tutaj z sprzedawcą.
But naman na screen, no? It can be also.
Tutaj są wystawne okienka.
Naa po'y mirror like
Kaning blue, kanang blue mo ikuan siya, ma'am.
tinted.
Kana na nagtuyo kana na siya.
Nie wiadomo, będą z twierą. Ale ta ekspozycja
Naw kanang blue, green ug gold dali sa
wygląda tutaj ładnie. Że mają pojęcie. Musimy się skontaktować przez Messengera, bo nie ma na miejscu osoby, która to wyceni.
Kuan na siya.
Ale też są wystawne drzwi z aluminium jakieś robione, okienka, pierdoły, no to na pewno są drzwi, tam to też są drzwi. They are also small doors to show.
See, they have the blue one that's like a mirror type. They have green.
Fajnie, że jest ekspozycja, można sobie zobaczyć, jak wyglądają różne szkła. I z zewnątrz celowałbym w to niebieskie z efektem odbicia. Bo też najlepiej wygląda z środka, jak sobie wejdziesz. Tutaj masz takie przeżółknięcia brązowe. A to jest to okno, które
Pero dili gamot eh.
z zewnątrz wam pokazywałem.
Oh, dili na siya gamon, ma'am, kung nara
I wygląda po prostu dla mnie najlepiej. No te żółto-brązowe, no to nie chciałbym tak, że tak było w środku w pokoju jak słońce. Ale to fajnie tłumi promienie słoneczne i odbija je dodatkowo, więc będziemy pytali o takie szkło.
Well, usually pila ka.
Dara man na taod siya, ma'am. Mga presyo siya, dara taod siya
Także może odejdzie mi kolejny problem logistyczny, może nie będziemy wcale jechać do Dumaguete po okna. No tutaj widzę piła, zwykła ukośnica do cięcia aluminium, starszą do aluminium. Tutaj prasa do robienia otworów w ramach, tak mi się wydaje. Stół. To są bardzo proste produkcje, tak jak mówiłem, w Polsce byłem wiele razy na fabrykach okien i tam były maszyny. Ale wiem, że tak wygląda się zrobić też z użyciem naprawdę niewielkich środków, jeżeli chodzi o narzędzia. Jakieś resztki jeszcze pewnie. Szkła. Zobaczymy. Tam wyszło, tak jak mówiłem, 14 tysięcy peso za 4 okna.
Mga Bagyo, di ba daghang Bagyo dira?
Oh, ako na
Więc plus ewentualny transport trzeba liczyć 3,5 tysiąca na prom w jedną i w drugą.
Kasagaran
17,5 tysiąca peso. Jeżeli cena będzie w granicach tej ceny, plus ewentualnie nieznacznie wyższa, to zdecydujemy się na okna tutaj na miejscu. Tak będzie. I jesteśmy z powrotem w miejscu, bo wczoraj było takie dobre.
Pila? Balik 100 te puno. Unsa ni te tagpila ni te?
Masz, żono, 100 peso.
9 na lang ani te.
Kup mi przysmak.
Butang sugar.
Oh.
Macie zielone banany i banany zawinane, tak jak sajgonki.
Kayo gahapon mahurot niya gailog mo kung nga duwa ra gyud na ako.
I bardzo to jest dobre.
Balik na ta ugma.
Wszystko jest bardzo dobre.
Kay gahapon <laughs> ginamian kayo.
Jeżeli chodzi o banany w cieście, to bardzo dobre.
Ha?
A skoro jesteśmy w Azji, to przyjechaliśmy tutaj jeszcze kupić jakieś warzywa, żona chce. Co tam żona kupiła?
Ayo, there's no tendera.
Jakąś siatkę posiekanych warzyw różnych. Myślę, że może tego być tutaj 400 gram do pół kilo, 25 peso. A teraz żona ma ochotę na słodkie ziemniaki, ale nie ma sprzedawcy. No super. Jabłka są bardzo drogie.
Orange na ma.
O, słodkie ziemniaki.
This is orange.
Uwielbiam je. Są bardzo dobrą odskocznią dla ryżu tutaj na miejscu.
Ang piliin ning gagmay.
No i są bardzo zdrowe. Wystarczy je obmyć jakąś szczoteczką pod wodą, obgotować i wiadomo, ze skórą, bo ze skórą zdrowie jeść warzywa.
Kamote o itlog. This enough?
How many kamote did you bought?
I don't know really.
What was the price?
70 per kilo, but these are orange ones, a different variant.
70 peso za kilogram. Zapłaciliśmy 80 peso, trochę ponad kilogram wyszło.
1, 2, T kroner.
One są pomarańczowe w środku, mówi, że inny wariant.
Do you need something else?
I don't know. Trash bags.
Yeah, the small one, right?
I żona mi mówi, że w sklepie byli zdziwieni, że lubię ziemniaki słodkie kamote. Bo to jest generalnie jedzenie, żona mi tłumaczy, że dla biednych ludzi, że ci co mają pieniądze, to jedzą ryż i tak dalej. No ale dla nas z Polski to większym zaskoczeniem jest to, że ja tyle ryżu wciągam po prostu, a nie ziemniaki, ale słodkie ziemniaki z solą smakują przepysznie. Uwielbiam je jeść. Dzisiaj zjedliśmy słodkie ziemniaki. No i pewnie jutro pojutrze znowu będą słodkie ziemniaki. Bardzo dobra odskocznia dla ryżu tutaj na miejscu. Przyjechać po worki na śmieci.
Ay, pwede ni ana no? Kani? Or gamay ra jud siya. Pwede na
Taśmy pierdółki.
Ah, okay. Thank you. Okay, sakto ni. Pila gani ni? 40. 40. Hazel. 40. Kanira mo.
Taka jestem malutka. Płaczę cały dzień, chciała wyjść. O, i przyjechała siostra, jest nasz kurier.
Hey. Happy birthday. Hey, happy birthday. Luya niya yan.
O, jest Aurora. I thought you lost the road.
Almost.
A?
You got your parcel, smile. Or maybe you should take.
No, a tutaj są nasze gadżety, co przyjechały. Także wnosimy do środka i zaraz zobaczymy, co tu jest. I w tym roku Mikołaj przyjechał trochę wcześniej, już w styczniu, ale dużo różnych paczek, prezentów. Jutro unboxing. A na dzisiaj będę się żegnał. Pozdrawiam serdecznie, Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie na Filipinach. Do zobaczenia jutro. I pamiętajcie o subskrypcjach, lajkowaniu i komentowaniu. Na razie, pa.